W tym tygodniu zacznijmy od dobrych wiadomości, których ostatnio jakby mniej. Szczepionka opracowana wspólnie przez Instytut Zdrowia i firmę Moderna w wystarczającym stopniu pobudziła układ odpornościowy testowanych osób i już wkrótce rozpoczną się najważniejsze badania końcowe. Obejmą grupę trzydziestu tysięcy osób i dowiemy się, czy jej moc jest rzeczywiście wystarczająca, by chronić przed koronawirusem. Nie ma gwarancji, ale rząd ma nadzieję, że wyniki znane będą pod koniec roku. Chwilę potem mogłaby rozpocząć się produkcja na skalę masową. Wątpliwości nie ma firma Pfizer, która przekonana jest, iż będzie miała szczepionkę już w październiku. Chce wyprodukować do stu milionów dawek do końca tego roku i potencjalnie ponad miliard do końca przyszłego. Oczywiście po zatwierdzeniu przez F D A. Naukowcy mają nadzieję, że znana od stu lat szczepionka na niektóre odmiany gruźlicy wzmacnia układ odpornościowy i pomaga w walce z koronawirusem. Na razie nie ma na to bezsprzecznych dowodów, ale konsorcjum szpitali i szkół medycznych prowadzi badania. Teorie o wpływie tej szczepionki na koronawirusa pojawiły się już kilka miesięcy temu w wyniku obserwacji rozprzestrzeniania się COVID dziewiętnaście. We Włoszech, gdzie śmiertelność jest wysoka, nigdy jej nie wdrożono. W Japonii tak i utrzymuje się tam niski wskaźnik umieralności. Ale z drugiej strony mamy też kraje, gdzie program szczepień na gruźlicę istnieje, a umieralność na COVID jest wysoka. Czekamy na wyniki. Na razie więcej w ostatnim monitorze i na naszym portalu w internecie. Rząd wywiera presję na szkoły w sprawie przywrócenia nauki, włącznie z groźbą obcinania funduszy, a kolejne dystrykty decydują się na pozostawienie zdalnej nauki jeszcze przez jakiś czas. W Chicago trwają dyskusje, decyzja jeszcze nie podjęta, choć nauczyciele przeciwni są otwieraniu placówek, przekonując, że nie da się tego zrobić bezpiecznie, a zdrowie uczniów i pracowników jest według nich najważniejsze. Chicago Public Schools właśnie złożyło propozycję nauki hybrydowej. Temat kontrowersyjny, czekamy na ostateczne decyzje. Więcej w ostatnim wydaniu Monitora. Pozostając przy temacie edukacyjnym, przyglądamy się, jak teraz będzie wyglądało życie studentów. Uczelnie przygotowują się do kolejnego semestru, ale będzie on wyglądał nieco inaczej. Jednoosobowe pokoje, jedzenie na wynos, testy na obecność koronawirusa, nauka w systemie hybrydowym. Tak, to popularne ostatnio słowo. Oznacza naukę częściowo w klasie, częściowo na odległość. Nikt nie ukrywa, że będzie trudno. Dobra wiadomość dla studentów zagranicznych. Nie będą wydalani w związku z brakiem zajęć. Rząd wycofał się z wcześniejszych nakazów opuszczenia przez nich kraju w związku z zamknięciem uczelni. Sięgnijcie po ukazujący się w każdy piątek tygodnik Monitor, w którym wiele innych tematów, felietonów, poradników, a także bogaty dział ogłoszeń drobnych. Korzystajcie z naszego portalu, dostępnego bez przerwy. monitor local news kropka com. Zapraszamy.